Sytuacja na lubuskim rynku pracy nie przedstawiała się tak dobrze od wspomnianego roku dwa tysiące ósmego. Sześć lat temu w Lubuskiem liczba bezrobotnych sięgała czterdziestu jeden tysięcy. W listopadzie tego roku w rejestrze widniało blisko czterdzieści siedem tysięcy osób bez pracy. Na przełomie ostatnich lat ten wskaźnik był wyższy o ponad dwadzieścia procent, więc trudno nie mówić o poprawie.
Wojewódzki Urząd Pracy w, przy współpracy z powiatowymi urzędami pracy przez lata inwestuje w człowieka, czyli w kapitał ludzki. Kapitał ludzki to jest, to jest, jest to inwestycja na lata. I mm, uważam, że ten czternasty rok przekłada się na między innymi to, że nasi Lubuszanie są przygotowani pod oferty przedsiębiorców.
Najmniejsze bezrobocie odnotowano w Gorzowie i Zielonej Górze. Szczególnie zauważalny jest spadek wśród młodych do dwudziestego piątego roku życia. W parze z odpływem bezrobocia idzie napływ ofert pracy. Wojewódzki Urząd Pracy w swoim systemie rejestruje ich obecnie ponad trzy i pół tysiąca, ale ich liczba ciągle rośnie.
Miasto skupia osoby z wyższym wykształceniem, oczywiście nie tylko. Jest tu łatwiejszy dostęp do rynku pracy poprzez to, że powiedzmy i zasiedlenie ma na to wpływ, a, a to oznacza, że fachowiec lub osoba, która chciałaby podjąć taką pracę, czy zmierzyć się z podjęciem tej pracy, no dużo, dużo łatwiej o dostęp do tej pracy.
W tym roku jedenaście z dwunastu powiatowych urzędów pracy za wzorowe działanie oparte o nowelizację ustawy o promocji zatrudnienia zostało wyróżnionych przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. W znalezieniu pracy i uzyskaniu potrzebnych kwalifikacji zbawienny okazał się Krajowy Fundusz Szkoleniowy. W przyszłym roku także będzie aktywny, a na jego działalność przeznaczono dwieście milionów złotych.
Kwota ta wiąże się z refundacją ze środków Krajowego Funduszu Szkoleniowego. To jest osiemdziesiąt procent w przypadku przedsiębiorców, z jednym wyjątkiem. W przypadku mikroprzedsiębiorców, czyli zatrudniających do dziewięciu pracowników, istnieje możliwość sfinansowania całego szkolenia. Także tutaj to jest forma, wydaje się, idealna właśnie dla mikroprzedsiębiorców.
Środki z K F S można przeznaczyć na przykład na kursy i studia podyplomowe. Mogą starać się o nie zarówno pracodawcy, jak również pracownicy.
Szkolenia, które mają, mają rozwiązywać w sposób zasadniczy miejsca pracy oparte o dane inwestycje.
Lubuskie równa do średniej krajowej. Stopa bezrobocia w Polsce to osiem i dziewięć dziesiątych procent, a w naszym województwie jest wyższa o zaledwie jeden i dwie dziesiąte punkta procentowego i ciągle spada. Dla porównania w Niemczech na brak zatrudnienia narzeka blisko pięć procent ludności, w Wielkiej Brytanii sześć procent, a z kolei średnia w Unii Europejskiej waha się w okolicach dziesięciu procent. Nie do pozazdroszczenia jest sytuacja na południu, gdzie w Hiszpanii i Grecji bezrobocie sięga dwudziestu pięciu procent. Nie ma co, my zmierzamy ku lepszemu.